Witam, proszę Państwa, jesteśmy w króliczarni. Jak widać, króliczki zostały już nakarmione, konsumują. Księżniczka już się najadła. E, jesteśmy tutaj, ano z takiego powodu, że nagram film dla jednej z ulubionych chyba e, moich wielbicielek, fanek, ponieważ prosiła jakiś czas temu o to, aby pokazać, w jaki sposób sprawdzić, no tak prosto albo po farmersku, yy, płeć królików. Początkująca hodowczyni czy hodowca. Yy, dlatego krok po kroku pokażę, jak ja to robię. No i dwa sposoby, po dobroci albo kurczę, bardziej agresywnie podejść do królika. Jak czas goni, to ten lotnik, on codziennie spada na łeb. Jak czas goni, to wiadomo, się farmer nie pier, tylko bierze za wsiarz i kurde robi co, co ma zrobić, no. Dlatego za chwilę pokażę. Właśnie, Aniu, pamiętam, ratowałaś mi tyłek, kiedy szklarnię mi rozdupcyło, przelana kasiorka na szyby, dzięki. I wspierasz mnie w projekcie kozy, dlatego też drugi raz dzięki, dla siebie filmik za to też w podzięce. Lecimy z tematem. Trzymaj, nie dotykasz ekranu. O tak o złap. Paluchem nie zasłaniaj.
Mhm.
O tak o bardziej, zobacz. O tutaj o, o tak o, o tak o. O tak o. Tak i tutaj to samo. O tak o. Widzisz? Weź tylko cofnij, żebyś widział cały ekran. O tak o. I, i patrz dokładnie, żeby było... Nie, nie trzęść rękoma, delikatnie. Jak się przesuwasz, to tak o, delikatnie. Nie nagle, tylko delikatnie, rozumiesz?
Mhm.
No to pokaż teraz króliczki. O, w ten sposób, tylko że to, co chcesz pokazać, mniej więcej na środku ekranu, żeby było. Cyk. O, no i tak o, pilnuj. Teraz <clears throat> zobaczymy, jak sprawdzić płeć. Tutaj mamy już króliki. No, przy sześciu tygodniach zaraz będą. Mają pewnie pięć. Dlatego bierzemy pierwszego lepszego. Wszystko w porządku. Sprawdzamy, czy czyste uszy, czy reaguje na bodźce. I jeśli spokojnie, jeśli spokojnie w miarę stoi, to sprawdzamy tutaj.
Jeden królik może się wyrywać, drugi może być spokojny. Tutaj mamy samiczkę. Jeśli nie idzie yy, sprawdzić w ten sposób, teraz wezmę drugiego, bo może się wyrywać i szczególnie przy starszych osobnikach są silniejsze, więc nie musi być taki spokojny. Yy, to może pokażemy na starszej. Yy, no w sumie ta jest zdrowa, nie jest zakocona. O, tutaj dobrze widać. Widzimy? To jest samiczka. To nie będę jej wyginał. Weźmiemy młodego. Weźmiemy młodego. Drugiego z tego miotu, bo są naj, najstarsze u królików, tak od czterech tygodni to można prawie na sto procent stwierdzić. No przy pięciu, sześciu już na sto procent można stwierdzić. Na początek tak o. Tutaj widzimy samiczka. A jeśli się nie da po dobroci, to łapiemy za skoki i delikatnie wyginamy i naciskamy. Cyk. Zbliż tutaj. To jest samiczka. Nie, przepraszam. To będzie chyba samiec. Nie, samiczka. To będzie samiczka. Tutaj co mamy? Łapiemy jedną ręką za skoki, wyginamy króliczka delikatnie. Nie dzieje się krzywda, bo nie daje mu luzu, więc żadne stawy nie są przeciążone. Tutaj mamy sam samczyk, proszę Państwa. Bierzemy następnego króliczka, łapiemy za skoki, wyginamy delikatnie, łapiemy za ogonek i napinamy skórę do brzucha. Samiczka. Także będę sprawdzał dopiero jak będę je wyjmował do klatki drugiej. Na razie tak po łebkach sprawdziłem. E, możemy sprawdzić tutaj mały miot, ale znaczy młody. Dlatego mogę w sumie pokazać, że tutaj to właściwie nic nie widać, bo u samca powinna być taka rureczka, delikatnie się wysuwać, ale one są na tyle małe, że właśnie ta rureczka wygląda o w ten sposób. To jest samczyk. Widzimy? Dosłownie dwa milimetry rureczka wychodzi. Penisik. Tutaj mamy drugiego króliczka. Z takimi maluchami to można robić właściwie co się chce. Znaczy bez przesady, bo one są giętkie strasznie. Są malutkie, odporne. Tutaj napinamy samiczka chyba. Tak.
Nie, nie, to samiec też. Dopiero wyszedł za z dwa milimetry, nawet mniej. Rureczka. Także, droga Aniu, tak się sprawdza. No nie wiem, jak tam widać na telefonie. Kamerzysta się postarał, ale mimo wszystko to trzeba duże zbliżenia. Dlatego może znajdę jakiś obrazek, chociaż każdy może wygooglować, nie będę nic wstawiał, bo jeszcze za prawa pójdę siedzieć. Także można sobie wygooglować i sprawdzić dokładnie, jak to powinno wyglądać, a ja pokazałem technikę, jak złapać królika. Ze starszymi jest ciężej. Yy, przy kupnie jak się sprawdza. Yy, no to jeśli się nie da tak na stole, jak pokazałem, bo jest yy, żywy, się boi królik, no to głowa między nogi, yy, za skoki złapać, bo skoki są najsilniejsze i najbardziej niebezpieczne. No i napinamy skórę. Najlepiej, żeby to facet robił, bo przy niektórych sztukach to trzeba siły trochę mieć i pewną rękę, że tak powiem. Poproszę o kamerę, żeby każdy wiedział, co się dzieje. Pokaż kciuka, że wszystko ok. No, super, panie kamerzysto, się spisałeś. Także film zrobiony. A teraz pora wynagrodzić stresy dla młodych. Zobaczcie, jak u księżniczki. Eee, bierz sobie jednego i selerka i, i karm. Jak u księżniczki młode już rosną. Daj dla tamtych na dole. Młodzież. Dzisiaj niestety jedna sztuka z tych niemrawych o tutaj o z dołu, no zdech w nocy. Także, no tak jak przypuszczałem wczoraj, no odporność słaba, zawiodła. Więc tak to wygląda. A wy co, osowiałe, czy nie? Czy żywe? Żywe. Czemu nie jecie? Niezainteresowany? E, rano byłem, to wszystkie latały, no chyba powinno być okej. No wiecie, im cieplej się robi, im bliżej wiosny lata, lata bardziej, nie? Jak jest już ciepło, no to jest łatwiej o choroby. Więcej insektów żyje, yy, lepiej się mają zarazki, kurczę. Najlepiej jest zimą, kiedy są mrozy. Później już wiosna, lato jest najgorzej. Także jak widzimy, króliczki sobie radzą. No i pamiętajcie, no im więcej królików, tym jest, yy, no, tym jest trudniej uniknąć upadków, bo przy królikach zawsze są upadki. Czy to będzie pięć procent, czy to będzie jeden procent, czy nawet do dziesięciu procent. Tak już jest, no, jak się rozmnaża, ma się ich kilkadziesiąt, nie cztery, no to te ryzyko wzrasta, bo królików jest coraz więcej, tak?
Także nie ma co dziwić, jeśli coś padnie, trzeba kurde robić swoje dalej, nie słuchać każdego, słuchać pojedynczych graczy, co wiedzą o co chodzi, są kumaci w temacie, a nie tylko powtarzają jakieś bujdy yy, związane z hodowlą. A ty co sobie otwierasz ruszt? Zobaczcie jaka. Weź przynieś mi wykotnik, tam tą skrzynkę na górze co jest. Trzeba dla niej już dać. Z tamtej strony. Największą. Się nie zabij tylko. Najwię- największą skrzynkę daj. No, dobrze. Dobra. Dam im seler. I idę do domu na kawkę, wrzucę ten filmik specjalnie dla ciebie, Aniu. Także pozdrawiam serdecznie ciebie i, i wszystkich innych. Dziękuję. O! Lato już idzie wykotnik, bo około piętnastego może się kocić. Subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Cześć!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.